Siema, ziomeczki, z tej strony sebatruck Games, a dzisiaj za mną jest niejaki Szakulio, przywitaj się.
Jo, się tylko witam, witam, witam was wszystkich na, na kanale Sebie.
Dzisiaj będziemy robić trasę numer czternaście, czyli East Spoke do Alei Pracowników. Jeśli Ci się ten film spodobał, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Możesz też pisać Discorda WasilkowRP, który link jest w opisie.
Oczywiście, ja jestem tam zastępcą prezydenta.
Tak. Bo już za dwa dni będzie jego premiera. A i co? Nie przedłużamy.
O piętnastej.
Tak, piętnasta. piętnastego dwudziestego czwartego czerwca y, premiera. I zaczynamy. Gr-, ro-, tra-, robimy trasę numer czternaście. Ja jestem Toyotą takim, takim fioletowym Mercedesem Citaro K. A tutaj Szakul jest takim Iveco. Takim Iveco. O. Tutaj Szakul już obsługuje klientów, ja też idę, bo już tutaj też wszyscy siadają.
Ja mi już wszyscy wsiedli, no. To dobra.
Ja jeszcze ja muszę, bo robiłem się.
Ej, poczekaj, bo mi y, coś się zlagowało.
Okej.
Y, Panie?
To sprawdzę od razu bilety. Ja, ja, jak ci się odlaguje, to, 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 to już naprawdę mi nie zdążymy, bo już się korek zrobił.
O, dobra, już.
Dobra, jedziemy. I to ciekawe, ja, jak ja teraz wyjadę, ciekawe.
Znaczy ja też... A, no dobra, to jedziemy.
Dobra,
To, to ja się ustawię za tym, za tą ciężarówką.
Wait, where did my hat go?
No weź mnie wpuść, ty głupia ciężarówko. Dobra, ja pier...
o matko, co ja robię?
Ja pierdzielę.
Co tu się dzieje?
Nie wiem. Dobra, jedziemy.
Masakra.
Normalnie, kurde, jak na... Normalnie... W kale na Truckers M P.
Bez kitu.
Kurde, normalnie jak w kale na Truckers M P.
No co? Walnąłeś mnie, deklu.
Już, spokojnie, że...
pięćset euro poszło.
No fajnie.
No super. Jak zwykle. Wykorzystuję, że ja, że ja bogacz.
No tak, bo Seba, jakbyście nie wiedzieli, to Seba jest bogaty. Mm, tak.
Znaczy nie jest aż tak bogaty, no trzysta mam tego koła.
Mu pieniądze normalnie z drzew, z drzew spadają. Tak naprawdę, no.
Fajnie jest, że już mamy prawie dwadzieścia sekund spóźnienia.
No nie moja wina, że taki tu ruch.
Tak, Seba się po prostu poci. Seba, przyznaj się, że się poci.
Co?
Pocisz się, nie?
Ty się pocisz.
Nie, się nie pocę.
Wcale.
Nie. Ogólnie, jeżeli ktoś był na live, to pozdrawiam, bo my to nagrywamy od razu po live.
No, mamy dwa tysiące, Boże, dwa tysiące dwudziestą pierwszą trzydzieści i nagrywamy live od razu.
Siedem.
Nie.
Ej, ostatnio nie wiem jak wy widzę, możecie napisać, ale ja trafiam na takie godziny jak dwunasta dwanaście albo <laughs> dzisiaj trafiłem na dwunastą trzydzieści siedem. Nie wiem. Ciekawie.
No super. Ja o dwunastej dwanaście to ja byłem na religii.
Fajnie.
No super.
No, zarobić.
Możecie napisać w komentarzu, jak tam się czujecie, że za dwa dni albo za jeden dzień, zależy kiedy ja to wstawię.
Właśnie dla nich za jeden dzień, no. Dla nich.
Za jeden dzień, kur... Kto to ma pierwszeństwo? Nawet... Nie, no nie mogę.
No, ty masz film. No, ciebie!
Ech.
Matku, jak ten samochód tu... Aha, bo to jest... Dzień dobry!
Hello? A, za późno.
A!
Nie, no nie mogę. On ciągle będzie wa wa walał mnie.
No kurde!
No to hamuj wcześniej. Wsiadł na następnego autobusu, co za śmiecie. Naj, naj, najle, najle, najlepszy kierowca tylko ja.
No poczekaj, o, dobra. No weź! Ja z tobą jechać.
No ja nie mogę czekać. Tak czy siak się spotkamy, Matko Święta. No. Jezu. Dobra, nic nie mówię. Nie yy, wracając do tematu, możecie napisać yy, w komentarzu, jak się czujecie, że jutro dla was.
Ale no i wokół się późno zbiera, ty poczekaj na mnie, co ty taki szybki jesteś?
No. Przecież Iveco jest droższy od tego gówienka. I hamuj już. Hamuj. No powiedziałem, że hamuj. Ty umiesz jeździć, ja cię wyrzucę z tej firmy. Tytuł będzie, że wyrzuciłem Szakula z firmy.
No przecież...
Po jednym dniu.
Mówi to... Chciałem coś powiedzieć, ale się obraził.
No, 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 taka prawda. Trzeba wcześniej hamować. Ja powinienem pierwszy, ty powinieneś pierwszy jechać, bo ty masz chyba mniejsze doświadczenie.
Super.
Ty jedź pierwszy.
No gdzie hamujesz na środku drogi?
Jedź ty pierwszy, bo ty...
Mówi, <clears throat> mówi ten, który nie miał osiągnięcia piątka.
Fajnie. Teraz ja muszę tu cofnąć. Też.
Dobra, ale...
Nie mogę cofnąć.
Bo musi na R zmienić.
Na R zmieni. No.
Ale na W, nie S, W.
I was not made for this weather.
Bo to jakby, no wiesz.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. E, sorry za, za mało, za małe zamieszanie, ale wracamy do tematu.
Jak chciałabyś, to mogę ci zmontować ten odcinek.
Nie musi. Nie możesz patrz, ma paczkę tego efektów wys, wysłać.
Ale wiesz co, naprawdę, yy, możesz mieć paczkę efektów, bo każdy może mieć, ale montować to tak trochę średnio. Bo ja to, szczerze, ja to kiedyś powiedziałem, każdy chciał ode mnie, że w jakimś ja programie montuję albo coś, a w końcu powiedziałem, no dobra, powiem im, ale to i tak nic nie da, bo mogę mieć, kurde, paczkę modów najdroższą i nie wiem, najdroższą i najlepszą. Co im to da, jak nie ma się, jak nie macie skilla w montowaniu? Żeby montować, trzeba mieć skilla. Może, i możesz mieć najgorszą paczkę modyfikacji, bo matko, nie modyfikacji, pa, dobra, nie łap mnie za słowa.
Modyfikacji, tak?
Paczkę animacji, ale to i tak nie będziesz tak dobrze montował jak gościu, który na przykład montuje już z rok albo z dwa lata, no, nie? Albo jeszcze lepiej. Więc wy możecie tam mieć sobie jakieś tam mody czy coś, znaczy matko.
Ale za, za, zauważ, za, zau, ja przepraszam, że się wtrącę, ale zauważ, że przez całe życie nie będziesz dla kogoś montował. Że tutaj ktoś też to musi u, umieć, jeśli chce wykonywać tą czynność. Więc
No nie, no nie Seba, bo może być ktoś, który będzie mi płacił i ja będę mu montował odcinki, więc no nie.
dobrze, ale na przykład da, dajmy na przykład taki przykład, że nikt, nikt nie tego, na przykład w ogóle na przykład nie ma Discorda, nie ma nic, ale, ale chce montować filmy, filmy.
No to to będzie srak.
No dobrze, sraka, ale, ale zauważ, mówię, że inni chcą się, oni uczą się nowych rzeczy przy okazji tak zwanej. Nie.
Ale dobra, ale ja mówię, ale ja nie mówię, że ty ciągle nie będziesz umiał albo ktoś nie będzie umiał. To z biegiem czasu, naprawdę, to, to wynika z biegiem czasu. Ja pamiętam, jak ja zaczynałem montować i to naprawdę oglądałem tyle poradników i może mi jeden pomógł z sześciu.
Ja wiem, że, że
I bo gadały tam jakieś pierdoły czy coś, ale no ogólnie to ja się sam nauczyłem montować. I wychodzi mi dosyć dobrze, mi się wydaje.
szczerze to yy, ja chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy widziałaś, ale co kilka minut, chyba co trzy, są napisy, że tam w dzisiejszym odcinku robimy trasę to i to i tego, no. To moje dopracowanie. Widziałem to.
Znaczy tak, jeżeli chodzi o twoje dopracowania, no to dałeś tylko napis i muzykę. No to nie jest sobą montowane.
No tak, no bo co, ale za, co ja mam tutaj tak naprawdę montować przy tym gameplayu, no? Co ja mam tu jedynie montować tak naprawdę?
Thanks.
Co ja tu tak naprawdę nie...
No w sumie rozumiem cię, no bo co masz montować w sumie czym, ale no to też jakiś, nie wiem, jakiś nastrój trzeba coś może będzie zrobić.
Co może zrobimy over, over, Overwatcha jak Gimpera, co, jak u, u Gimpera, co? I będzie humor z
Nie no, bo ja, ja nigdy, wiesz, ja też nie mam doświadczenia w takiej gry, montowania. Bo powiem ci też, że trzeba mieć doświadczenie w montowaniu i gier takich jak Bus Simulator, E T S, ale też trzeba mieć doświadczenie w grach, na przykład Minecraft, no i chyba Minecraft tylko, no bo w Minecrafcie niepotrzebne rzeczy wycinasz, yy, no a w sumie, no tu też się coś dzieje w tym Bus Simulator, no to jak coś będzie nudno i będziesz trochę jechał, ciągle, ciągle jechał, no to, to chyba wi- widzom się nudzi,
There's no ticket inspection today. Day. Oh no, I, of course. Of course. Here, you saw my I already.
tak?
No.
Widzom się nudzi, jak ciągle jedziesz, możesz to skrócić jakoś czy coś, bo
What? Here's the ticket. I already showed you.
Znaczy tak, możesz, ma, możesz skrócić, ale nie musisz.
naprawdę, no,
To zależy od, ko od kogoś gustu. Czy chce trzymać na przykład te, te, ten kwadrans, bo ta jedna tr trasa na tego szesnaście dwadzieścia siedem mi wyszła. I ja tego nie ciąłem.
no i właśnie i to jest chyba błąd, bo naprawdę wtedy co ja y, nagrywałem odcinki jeszcze z Frytką, no to były tam odcinki po godzinie i trzydzieści minut, ale dobra,
O Jezu święty, no.
Was that a good...
Ja wiem, ja tego nawet nie obejrzałem chyba z pięć minut, nie?
surówka, surówka może była z dwie i pół godziny i surówka była i wyciągnąłem z tego jak najmniej, no, ale i tak laj, lajki były, wyświetlenia się przyjęły, więc ja jestem z maratonu wcześniejszego byłem mega zadowolony, ale y, skończyliśmy dlatego, że y, no
O.
Też... Kurde. No gdzie wy się pchasz? Nie czułem takiego vibe'u, wiesz, już.
No tak, no. No ja cię teraz tak.
Bo my, yy, mon- bo my dwa odcinki w sumie na dzień. I to tak było, że dwa odcinki zmontowaliśmy, po dwóch odcinkach ja się montowałem, ja się brałem za pierwszy i potem od razu już za drugi.
Mhm.
W jednym dniu, w jednym dniu dwa odcinki były zmontowane.
No.
Czyli już miałem spokój na dwa dni, bo co, bo co to co dzień było.
Mhm.
I to raz było, bo trzy były odcinki tylko, ale no. Raz tak tylko zrobiłem, że dwa odcinki, a ten trzeci to, to już.
No, czyli tak naprawdę, jeśli je, no, ja, ja, czu, ja, ja jako właśnie tak jakby y, tak zwany właściciel tego nagrania, którego no, no po prostu wiadomo, ja się nie czułem po prostu, żeby ciąć te, ten piętnastominutowy materiał, no bo to, tak naprawdę co tu takiego ciąć, ciąć i tyle, no takiego nic się nie działo.
No powiedziałem ci, jeżeli to, wiesz, to teraz też yy, no, spuentowałeś, że to zależy od czyjegoś gustu. Z tym się zgodzę. Ale to zależy, bo są dwa gusty. To zależy od gustu i montażysty, i widza.
No tak, tak, tak.
O, ogólnie, ej, zawsze mi się fajnie gada, jak jeżdżę. Zawsze. Tak gdzieś, nie wiem, mam, no tak fajnie mi się gada, jak jeżdżę w czymś.
No.
W E T S albo...
No.
I rozmawiam z kimś o, o jakimś temacie, bo teraz rozmawiamy na przykład o, o montowaniu odcinków. Nie.
No tak, to, no, tak, tak, tak.
No wracaj. Yy, w filmiku są dwa gusta. Jeden gust to jest yy, montażysty, drugi to jest yy, drugi to jest ten yy, widz. Na przykład gust montażysty.
No widzę.
Dobra, nie skrócę tego. Yy, drogi, będę jeździł drogami trzydzieści minut, przypuśćmy. Yy, I dobra, może to być ciekawe. Z jego gustu. Natomiast z gustu widza yy, jechanie przez trzydzieści minut tą samą drogą praktycznie, nic się nie zmienia, to jest po prostu nudne. I to zależy też od gustu, właśnie jak ja to powiedziałem. Bo ty możesz mieć gust z tego, że i mieć vibe z tego, że jeździsz i trzydzieści minut jest ta sama droga, albo na przykład autostrada i trzydzieści minut jest ta sama droga,
How often do you want to? How often do you want to see it?
Mhm.
ale gust widza może być też inny, że na przykład, nie wiem, o matko, serio, on jedzie tyle tą drogą, nie wiem, mógł tego skrócić albo coś. I o to mi chodzi, że to też wynika z dwóch gustów.
You going to the old sawmill this Friday?
No tak, znaczy, no na przykład ja tego nie potnę, no bo tutaj tak naprawdę ciągle się coś dzieje, nie?
No, sorry. I need to work on Saturday.
Ja tego nie potnę w życiu. No bo ciągle tutaj o, o czymś rozmawiamy, więc ja na pewno widz się...
No tak, ja no też takie odcinki możesz wrzucać yy, nie, nie cięte, bo chociaż o czymś yy, właśnie rozmawiamy, nie? A tak jakbyś sobie jechał i by tylko muzyka leciała w tle i trzydzieści minut.
No tak.
Patrz, to jest też tak, mm, przypuśćmy na to. Muszę, o. Przypuśćmy, że to nie jest Bus Simulator, tylko jest E T S.
I never have guessed
Mhm.
Nie?
No, no
Przypuśćmy.
Christina and Hans were related.
tak, no.
W E T S jest dużo autostrad i w ogóle.
It blew my mind.
No jest dużo, tak.
I na przykład wybrałeś sobie jakąś trasę, gdzie, yy, gdzie, gdzie, gdzie jedziesz typową autostradą.
Mhm.
trzydzieści minut.
De- no, no,
Nie? trzydzieści minut jedziesz tą samą autostradą, nic się nie dzieje, wokół same pola, czy tam jakieś stacje paliw, czy tam jakieś hotele czy motele.
no.
No dobra, jedziesz. I dobra. I z twojego punktu widzenia może to być dobre.
There. Long time no see. Oh, hi. Yes, indeed.
Że no, to jest ciekawe, że o, on sobie jedzie tutaj, fajnie sobie tutaj jadę, tutaj po, po autostradach trzydzieści minut fajnie, ale z punktu widzenia, z punktu widza, mm, no po prostu to może być trochę nudne.
Um, the last time was... Yeah, right. Same with, uh, the... Yeah. Good to see you. Have a good one.
Jeszcze jak nic nie będziesz gadał i nic jakby nie będziesz mówił i tylko będzie latała sama muzyka, nie? Więc to jest nudne po prostu. To jest nudne.
Mhm. Znaczy ja, można, ja mogę się dopowiedzieć, że ja, mi się bardzo, yy, mi się podoba na przykład taki kontekst Kadora, gdzie na przykład gra w E T S-a albo na przykład, nie wiem, w A T S albo w Farminga i o czymś gada, nie? No i nie nudzi się widz. Na przykład ja bardzo dużo oglądałem Kadora.
Mówię, właśnie ja to powiedziałem.
No tak.
Tylko zauważ, że ja to powiedziałem.
Not made for this.
Powiedziałem tak, że jeżeli autor nic nie będzie mówił i, i tylko sobie wrzuci y, do filmu muzyczkę, to, to będzie takie nudne, jak nie wiem co, ale jeżeli będzie jechał faktycznie tą trzydziestominutową autostradą i będzie coś mówił, to jest już bardziej ciekawsze, nie? Więc trzeba rób też głosowe.
Znaczy, znaczy na pewno będę robił, na pewno jutro, jutro coś nagram, no bo to naprawdę ja jutro będę miał czas, nie?
Next stop, Workers Alley. Last stop. Please leave the bus.
I już przystanę, przystanę.
A tak B T W to skończyłem trasę.
No, a ty, ty już skończyłeś?
No.
A, to tam jedź do garażu i tam się pożegnamy z widzami i no. Dobra, to zakończymy.
Tylko ja tu nie wiem, gdzie jest garaż.
Sometimes I feel like I'm
A tam...
I mi...
No tam gdzieś w centrum przy pętli jest.
I nie... Ale mi wyskoczyło, że zakończona trasa, poczekaj aż inni skończą swoje trasy.
No to ja jeszcze muszę skończyć.
No właśnie wiem.
I had such a wonderful day at the Lido.
O, widzę, tam czekasz już.
Next stop, Workers Alley. Last stop. Please leave the Right on time. Thank you. Goodbye.
Matko, ile ludzi ja tu miałem. Chyba cały autobus był zapełniony. Dobra, jedziemy, no.
No i gdzie idziemy?
A!
O!
O, kilo!
O, też.
O, nowy autobus odblokował się. czterdzieści pięć. No to poszło w dół. Co to w ogóle za osiągnięcie jest te kilo? Osobiście przewieźć tysiąc pasażerów.
Dobra.
Excellent work. I knew you could pull it off.
Dobra.
I'm happy to hand you the keys to the agricultural and industrial areas.
Sko- nie skończę gadać, to wtedy się pożegnamy, bo...
<laughs> Metaphorically speaking, of course. We haven't done real keys in a very long time. No.
Albo możemy... Szczerze, ja, ja, gdzie tu możemy... O. Możemy tak zrobić w sumie. Tutaj się pożegnać, więc... Yy, no to był taki trochę odcinek yy, pogadankowy. Więc jeśli się spodobał, zostaw łapkę w górę i suba na kanale. I to było dzisiaj na tyle.
To zapraszam do mnie.
Yy, mhm, zapraszam. Discord WasilkowRP w opisie. I tyle, no.
I mój kanał też będzie w opisie.
Będzie też, mm, więc i do następnego i siema.
Siemano!